W wielu zadaniach będziemy musieli powiązać ze sobą płaszczyznę i prostą. Może być polecenie, w którym proszą nas o narysowanie prostej leżącej na płaszczyźnie lub też o narysowanie płaszczyzny przechodzącej przez prostą. Co to znaczy, że prosta leży na pewno na naszej płaszczyźnie? Wiadomo wtedy, że może mieć inne nachylenie niż sama płaszczyzna, ale żeby taka prosta na pewno na naszej płaszczyźnie leżała, to wysokości tej prostej muszą wypadać dokładnie w tym samym miejscu, w którym przecina się ona z konkretnymi warstwicami. Oczywiście muszą to być te same wysokości, spadek prostej i płaszczyzny musi być dokładnie w tą samą stronę, czyli jeżeli tutaj będę miała opisane warstwice cztery, pięć, trzy, to tak samo tutaj wysokości prostej muszą odpowiadać warstwicom, w których ona, w którym miejscu spotyka się ona z płaszczyzną. Jak to zrobić, jeżeli mamy konkretnie powiedziane, jaki ma być moduł prostej i jaki ma być moduł płaszczyzny, bądź też mamy dane, które umożliwiają znalezienie tych modułów. Przykładowo, z punktu P narysuj prostą należącą do płaszczyzny alfa i nachyloną do poziomu pod kątem trzydziestu stopni. Z tego nachylenia i z jednostki możemy sobie zbudować moduł prostej, którą chcemy narysować. Kąt trzydziestu stopni w dowolnym miejscu. Następnie jednostka dwa i pół centymetra pionowo. Rysujemy poziom od tej jednostki. Patrzymy, gdzie przecina się ona z naszym nachyleniem, żeby po zrzuceniu na podstawę wyznaczyć moduł. Moduł prostej. To znaczy, że w takiej odległości musi być kolejna wysokość dla prostej. Co możemy zrobić? W momencie, kiedy jeszcze nie wiemy, gdzie dokładnie chcemy dany punkt, daną kolejną wysokość, możemy, robiąc okrąg modułem prostej dookoła punktu, wyznaczyć wszystkie możliwe położenia cechy niższej lub wyższej. Dokładnie w tej odległości może leżeć plus jeden lub minus jeden w stosunku do wysokości punktu P. Wszystkie możliwe położenia cechy niższej lub wyższej.
Korzystamy z tego i dookoła punktu P wyznaczamy sobie właśnie okrąg o zadanym module. Znamy wysokość punktu P. Tutaj zaznaczę, że jest to moduł. Znamy wysokość punktu P, wiedząc, że leży on na płaszczyźnie, czyli jego wysokość musi być dokładnie taka sama jak danej warstwicy. W nawiasie piszę dla punktu P wysokość sześć. Mam w takim razie dwie możliwości. Widzę, że okrąg przecina warstwicę piątą w tym lub w tym miejscu, czyli prosta może przechodzić albo przez ten punkt, albo przez ten i przez punkt P. Jeżeli będzie przechodziła przez ten punkt, to od razu wiem, że w tym miejscu będzie przecinała jeszcze cechę siódmą. Czyli pierwsza możliwość pierwszej prostej, opadającej w tym kierunku, A' o wysokości pięć, sześć, siedem, to będzie to. Druga możliwość, prosta opadająca w drugą stronę, tutaj przecinająca pięć i siedem, przechodząca również przez punkt P o wysokości sześć, A jeden prim. Obojętnie z którego rozwiązania skorzystamy, obydwa są poprawne. Wiemy, że taka prosta ma zadany moduł wynikający z nachylenia i z podanej jednostki oraz leży na pewno na płaszczyźnie. W kolejnym zadaniu odwrotnie. Proszą nas o wyznaczenie płaszczyzny, która będzie przechodziła przez zadaną prostą. Przyglądam się prostej i widzę, że nie ma ona jeszcze postaci taką, jaką mieć powinna, czyli nie jest ona jeszcze zestopniowana. Korzystam w takim razie z danych dotyczących prostej. Nachylenie prostej P, N P jest to jedna trzecia, czyli tangens jeden do trzech, jednostka półtorej. Widzę, że jednostka będzie większa niż wielkość, którą chcę odłożyć pionowo. Mogę sobie tą proporcję rozszerzyć. Równie dobrze mogę z tego zrobić dwie szóste, żeby zmieściła mi się jednostka półtora. Czyli sześć poziomo, obojętnie z której strony pod kątem prostym ustawiam dwa. Mam w tym momencie nachylenie prostej, jednostka półtora. Rysuję poziom od tej jednostki i tam, gdzie przetnie się z naszym nachyleniem, odnosimy na podstawę, żeby znaleźć moduł prostej P. Korzystając z tego modułu, odkładam na prostej P co najmniej jeszcze jedną cechę w tej odległości.
Może to być cecha niższa, osiem. Jak już mam zestopniowaną prostą, chcę narysować warstwicę płaszczyzny, ale nachylenie płaszczyzny jest inne, to znaczy, że będzie ona miała na pewno inny moduł. Zaczynamy więc od skonstruowania tego modułu, czyli budujemy sobie nachylenie cztery piąte. Możemy sobie skorzystać z tego samego trójkąta, też tutaj to odłożyć. Możemy też rysować osobno. Ja może tutaj narysuję osobno, żeby nam się to nie pomieszało. Czyli pięć poziomo, cztery pionowo. Korzystam z już odłożonej tutaj jednostki dwa centymetry. Przeciągnę ją, e, półtora centymetra, przepraszam, przeciągnę ją sobie tutaj i w miejscu, gdzie przecięło nachylenie, zrzucam na podstawę, to będzie moduł płaszczyzny. Czyli chcę, żeby warstwice były odsunięte od siebie o taką odległość, ale żeby prosta na pewno na płaszczyźnie leżała, to te warstwice muszą przechodzić przez wysokości tej prostej. Czyli ta odległość ma być równa m alfa, ale mają przechodzić przez te punkty. Jak w takim razie to zrobić, żeby na pewno po narysowaniu tych warstwic ich odległość wynosiła tyle? Znowu skorzystamy sobie z tego okręgu. Okrąg o promieniu równym modułowi wyznacza nam wszystkie możliwe położenia cechy niższej lub wyższej. Czyli jeżeli od na przykład wysokości dziewięć narysuję sobie okrąg o promieniu równym modułowi płaszczyzny, to wiem, że kolejna warstwica musi iść w tej odległości. Musi też przechodzić przez cechę ósmą, czyli albo stycznie z jednej strony, albo stycznie z drugiej strony. Znowu mamy dwie możliwości. Czasami w zadaniach będzie powiedziane, z której opcji skorzystać. Stycznie do okręgu przez zadaną wysokość na prostej. Żeby była to płaszczyzna, opisujemy sobie jeszcze ją linią spadu, czyli podwójna linia prostopadle do warstwic ze strzałką, w którą stronę płaszczyzna opada, opisem L' beta, bo taką płaszczyznę mamy w zadaniu, i wysokości osiem, dziewięć. Druga możliwość jest to warstwica styczna po drugiej stronie, czyli od ósemki na prostej stycznie do okręgu od tej strony.
Następna cecha dziewięć daje kolejną warstwicę. Mogę sobie również dorysować warstwicę styczną jeszcze do okręgu po drugiej stronie. To będzie na pewno kolejna warstwica dziesiąta. Pod kątem prostym w dowolnym miejscu linia spadu, płaszczyzna opada w, tym, w tą stronę, L prim beta i opis wysokości takiej warstwic tej płaszczyzny. Czyli mamy znowu dwie możliwości na jedną lub na drugą stronę. W obydwu przypadkach zadana prosta należy do płaszczyzny, bo warstwice płaszczyzny przechodzą przez wysokości prostej. Okrąg natomiast o promieniu równym modułowi tej płaszczyzny zapewnił nam, że warstwice mają odpowiednią odległość od siebie. Tu jeszcze sobie możemy zaznaczyć, że jest to moduł płaszczyzny alfa.